Wyobraź sobie dom, który wygląda jak każdy inny w okolicy. Białe ściany, schludny ogródek, dwa charakterystyczne półokrągłe okna na poddaszu. Okna, które przypominają oczy, patrzące prosto w ciebie. Za dnia zwyczajny budynek w spokojnym miasteczku, ale nocą to coś innego. Gdy staniesz przed drzwiami, poczujesz, że coś cię obserwuje, że gdzieś głęboko w środku czai się coś, co czekało na ciebie od lat. Witaj w Amityville. czternastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. W tym domu mieszkała rodzina DeFeo, ojciec, matka i czwórka dzieci. W środku nocy Ronald DeFeo junior otworzył oczy. Dom był cichy. Zbyt cichy. Nie było słychać tykania zegara w salonie, nie było słychać nawet oddechu śpiącej rodziny. Powoli wstał z łóżka. Podłoga zaskrzypiała pod jego stopami. Sięgnął po strzelbę. Zimny metal lufy odbił się w świetle lampki nocnej. Przeszedł korytarz. Każdy krok dudnił w pustej ciszy. Wszedł do sypialni rodziców. Dwa strzały. Potem do pokoju swoich braci. Kolejne strzały. Do pokoju sióstr. Cisza. Sześć osób. Cała rodzina. I ani jeden sąsiad nie słyszał krzyku, ani odgłosu broni. Jakby ściany tego domu wchłonęły każdy dźwięk. Rok później dom kupują George i Kathy Lutz. To miał być nowy początek, świeże małżeństwo, plany, marzenia. Dom w dobrej cenie, duży, wygodny. Tylko ta jedna historia, którą wszyscy w miasteczku szeptali. Od pierwszego dnia czują, że coś jest nie tak. W kuchni unosi się słodkawy, ciężki zapach, przypominający gnijące mięso. Okna parują od środka, choć jest zimno. Drzwi wejściowe trzaskają, choć nie ma wiatru. Ich pies zatrzymuje się na progu, warczy i cofa się, jakby widział coś, czego człowiek zobaczyć nie może. Każdej nocy dom wydaje z siebie dziwne dźwięki, skrzypienie drewna, jakby ktoś chodził po korytarzu. Stukanie z piwnicy, której drzwi sami zamknęli. Szepty. Ciche, urywane, ale zawsze tuż przy uchu. Na ścianach pojawiają się ślady jak po pazurach, głębokie, świeże, jakby ktoś drapał farbę od środka ściany, próbując się wydostać. W jednym z pokoi Kathy widzi postać. Czerwona skóra, oczy jak rozżarzone węgle. Stoi nieruchomo, patrzy na nią, nie mruga. Gdy próbuje zawołać męża, postać znika w mroku, a w powietrzu zostaje tylko zapach siarki.
Z każdym dniem jest gorzej. Rzeczy znikają. Obrazy spadają ze ścian. Woda w wannie wypełnia się krwią. I po chwili znika, jakby nigdy jej tam nie było. George zaczyna budzić się o tej samej godzinie. Trzecia piętnaście w nocy. Godzinie morderstw.
Po dwudziestu ośmiu dniach pakują się w środku nocy. Nie zabierają nic. Zostawiają ubrania, zdjęcia, jedzenie na stole. Nigdy tam nie wracają. Dom wciąż stoi, ma nowych właścicieli. Mówią, że nic się w nim nie dzieje. Ale mieszkańcy miasteczka wiedzą swoje. Bo czasem, gdy przechodzisz obok, w jednym z okien zobaczysz twarz. Czerwoną. Nieruchomą. Patrzącą prosto na ciebie.